W niedzielę o godzinie jedenastej na stadionie wolsztyńskiego Osiru rozegrano mecz o mistrzostwo B-klasy pomiędzy Gromem dwa Wspólnota a Szarką Reklin. Mimo ostatnich niepowodzeń dość licznie przybyli kibice wolsztyńskiej piłki nożnej, liczyli, że Grom dwa stać jeszcze na osiągnięcie jakiegoś efektownego zwycięstwa. Rzeczywistość okazała się inna. Widać było przewagę gości. W pierwszej połowie gra toczyła się głównie w środkowej części boiska. Sporadyczne ataki nie przyniosły rezultatu. Zastój na, bo na boisku wykorzystali goście, strzelając bramkę i takim wynikiem zakończyła się pierwsza połowa. Druga połowa była jedynie dowodem na to, że słabość w grze, jaką ostatnio wykazywali wolsztyńscy piłkarze, nie jest kwestią przypadku. Nie potrafili przeprowadzić akcji, która zakończyłaby się strzeleniem bramki. W tym czasie gospodarze nie rezygnowali z gry. Podbudowani osiągniętą w pierwszej połowie przewagą, w dość krótkim czasie podwyższyli wynik meczu, strzelając cztery bramki. Ostatecznie ten mecz zakończył się zwycięstwem Szarki Reklin pięć do zera.